Dzień dobry kochani, na kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj wybieramy się właśnie na dożynki. A dożynki to jest właśnie nic innego jak podziękowanie Panu Bogu za zebrane plony, za pracę, którą wykonaliśmy, za bezpieczne przede wszystkim pracę w rolnictwie oraz za, oczywiście, jeszcze raz to powtórzę, za zebrane plony. Dlatego dzisiaj też witam Was na dożynkach gminy Szerzyny, które są w miejscowości Swoszowa. A tutaj Swosz i Swoszowianka. Yy, ci mili Państwo tutaj nas ładnie goszczą, a my udajemy się teraz z dzieciakami i całą rodziną właśnie na taką imprezę i pokażemy Wam właśnie to, w jaki my sposób spędzamy czas na takich dożynkach, co możemy tutaj zobaczyć i jak ładnie i fajnie właśnie spędzić czas, umilając właśnie to dzieciaczkom. Dlatego też zapraszamy do oglądania. A nam wleciała palemka, jedne frytki. Będziemy widzieć, co tam jeszcze dodatkowo.
Zapraszamy na piwo.
Chętnie za chwileczkę.
O, jest.
A tutaj swoszowiańskie rolniczki szukają męża. Także jeśli ktoś byłby zainteresowany, to oczywiście tutaj znajdziecie. <laughs> Słuchajcie, wieczór się zbliża, więc nie będziemy się wygłupiać też z nocnym nagrywaniem. Fajnie, dużo y, ciekawych atrakcji oczywiście dla dzieciaków, y, konkursy, y, gry i zabawy, dmuchańce, zjeżdżalnie jakieś, kurcze, y, czy w ogóle stoisko z jakimś fajnym jedzeniem, czy na przykład z zabawkami, jakimś tam watą y, cukrową. Dlatego też kończąc tutaj, mam nadzieję, że się Wam podobało, spodobało. Zasubskrybujcie kanał. Do następnego, cześć!